Siemanko, dzisiaj znowu ja, Wolf i moje koledzy, którzy się osubskrybowali na mój kanał. Dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a, tak? Powiedzcie coś.
I dzisiaj będzie live ze mną.
No tak, to jest mój subskrybowany członek. Mój wilk, jak się mówi. No wtedy my zaczynamy grać? Czy co? O pana!
O, mój kolega dołącza.
Halo?
O nie.
Halo?
Siema, Mikualox.
Co?
Ej, żółtawy.
O Boże.
No to.
Gracie ten ucieczka z więzienia?
Ej, bo ty na live jesteś, jak coś. Jak coś, to ty na live jesteś, bo teraz live'a robimy.
Kłamiesz.
Nie, nie kłamię.
Nie kłamię.
Dawaj nazwa YouTube'a.
Wolf.
Ale ja nagrywam. Zaczekajcie pauzę.
Daj nazwę.
Ej, dobra, podniosę cię. Podniosę Maxa, Maxa podniosę.
Dajcie nazwę YouTube'a. Ej, daj nazwę YouTubera. Daj nazwę swoją.
Nazwa youtubera to Wolf, a Wolf z dużej litery.
No tak.
Wol?
No, z dużej litery A. A i musi napisać Fortnite. Wolf Fortnite. Żeby ci wyskoczyło.
No.
Dobra? Ej, dobra, na bank go podniesiemy. Na bank podniesiemy.
No ty kłamiesz.
On nie kłamie.
A bo ty tam, na górze.
To przeliteruj, kurde.
Tak.
Nie!
Ej, to przeliteruj.
O Jezu. Wy, olyfy.
No.
I musisz napisać Fortnite z kolegą.
Gramy w Fortnite.
Nie, nie udało się wziąć karty. Ale wygramy dla ciebie wina.
Ej, może się raz zacznijmy grać.
Co?
Bo moje nie będą czekać, oglądać jak...
No to mamy wrócić do lobby?
Mhm.
Dobra.
I live. Live.
Ej, to Mikołaj to możemy w oddziały zagrać.
Nie ma live'a. Nie ma live'a. Nie ma.
Ale nie live'a. No, odcinek. Odcinki.
A gracie moja ucieczka?
To?
Znaczy, ucieczka z więzienia, przepraszam. Gracie? Bo zadania są na darmowe przedmioty.
Ja grałem.
Kilof, emotkę.
O dobra, to możemy w trójkę zagrać z Mikołaloksem.
Okej, bo ja już to trochę ogarnąłem, ale nie za bardzo.
Jak chcesz, to możesz.
Chodź,
To dawaj, daj mi koronkę.
Mikołaloks.
wróciliśmy, moje wilki. Tak, tak. Powiedzcie coś, bo u nas dołączył jeszcze jeden chłopiec.
Ej, ja nie jestem chłopcem.
A kim?
No to ty też jesteś chłopcem, bo jestem w wieku raczej ciebie.
Nie, mam 12 lat. Oj, po co powiedziałam?
O, no to ja jestem w wieku ciebie.
Aha, okej.
Dobra, lecimy na zalew.
Spoko. Pocimy się.
Bo tam leci dużo, dużo typów, to może... To może wbije 96 level.
Nie, ja chcę, żeby tobie nabiło się 100 level.
To ale prawie Max się już zbliża do mnie.
Mhm.
Ej, chodźcie, lecimy na... A dobra, nieważne. Ale nie, wiecie, nie zgincie tak od razu, nie?
Ej, pomocy! Nie znowu zaraz zabiję, będę nubem.
Najlepiej lecieć na ten dom, który ten, na ten hotel. Największy. Nie, dobra, jednak nie. Ja lecę tam, gdzie objaw.
Mam jeden... Rozumiecie, że mam jeden... Ej, mnie zaraz zabiją. Wy to rozumiecie, że mnie zaraz zabiją.
Ej, dobra, to ja do Maxa jadę.
Gościu, co ma 1 HP.
Dobra, ja do Maxa jadę, żeby od razu nie zginął.
Pomocy!
A ma...
Nie.
Nie! Jadę! To ci zabije Iogwarc?
Ja bym wam pomógł.
Czy typ?
Nie zabił.
Ale ja mam sam typa. Bo ja stąd spadam.
Nie.
No skrzynki nie ma, no nie no.
Leży!
Dobra, nie!
Zaczekajcie.
Dobra, ja jadę tego podnieść. Dobra, już tą agencję widzę.
Dobra, dobity. Pomóżcie, bo mam typów dwóch.
Nie trzeba pomóc.
Ja lecę... Dobra, ja lecę po Maxa. Po was.
Leć po Redika.
Nie, oni tutaj walczą.
A wy daleko jesteście. Gdzie wy jesteście? Gdzie wy polecieliście?
Ej, weź ulecz Maxa.
Powalony z auta.
Ale weź ulecz Maxa, bo za 10 sekund jego karta i raczej...
Nie, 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 nie! Szybko, szybko, szybko! Szybko, szybko, szybko! Nie! Zabiłem skillofa.
Proszę!
Ja nie zdążę.
Szybko, szybko. Szybko, nie.
Ja nie...
O, wziąłeś, wziąłeś, szybko.
Już nie zdążyliśmy.
Nie?
Nie wziąłem.
No i kolejny win niezdążony. Ty, ale ja już dwóch typów porobiłem. Ej, bo oni tam się podnią.
A on na zalewie, nie mogę. Dobra, dawaj lecimy na zalew. Dawaj, wsiadamy w auto. Ale jeden tam typo leży, drugi ma tam kraka na zalewie. Uwaga, typo tu jest. Leży. Czekaj.
O, to był właśnie ten, co go
Co? Kurde, nie! Jak ja się posrałem? Ja się posrałem.
Zabiłem go!
Ja się tak kurde zesrałem.
No.
I dawaj po jego kartę, nie lecz się!
A po co ja apteczkę biorę, masz. Masz apteczkę.
Nie, nie chcę apteki, ja jadę po niego, bo i tak nie zdążę już.
Nie zdążycie.
Wiem. Ale ja chociaż spróbuję.
Nie. 10 sekund.
Ej, teraz to jest szybcy i wściekli.
Dobra, i tak chcę podgromić. Dobra, ja teraz wjeżdżam we wszystkich, bo... Nie, dobra, byłem obok ciebie.
Nie, no do bana.
Dobra, damy radę.
Damy radę, zrobimy dla was winka.
No okej.
Zrobimy wina dla was.
Mam dla ciebie biga żółtawy.
O, to nieźle, bo się odsyła.
Ej, włączę się, kiedy zacznie się Epic. Bye, czekacie moje słodki.
Ej, typy!
Dobra, już jest.
Włączyłem się. Siema wszystkim.
Kolejne typy są zrobione.
No.
Kolejne typy są.
Poczekaj, atakuj.
Bo jak mi Qualox mówi, to na pewno. Jest!
Nie no nie, to ty nie, ja ciebie nienawidzę, ty zabierasz fragi.
Ale my gramy chyba na botach. Ja mam 6 fragów jak coś.
No, a ja mam 3, bo dwa mi ukradłeś.
Tam jest typo? Nie, nie, to jest znak. Myślałem, że to jest... Ej, dobra, chodź tutaj. Jest... Strzelają się. To ma szansę, bo i tak mnie nie ma.
Kurde, prawie dostał. Dwóch ich jest.
A idę do ciebie!
Ja nie jestem dobry ze snajpy.
Ja jestem dobry.
Znaczy ja niby jestem dobry, ale czasami nie. Dostał, biało.
Idę, idę, idę! Idę do ciebie. Idę, bo chcę.
Dostał, leży.
Dobra, masz fraga. To jest wilczor.
Daj mi go, oddaj mi go.
Dobra.
Zostaw go, ja go zabiję.
Wirowany Miętos opuścił ekipę.
Jezu, ja chciałem niechcący ten. Jezu, dobra, poczekaj, ja go chciałem ze snajpy, ale chyba jednak nie. Dobra, nie chce mi się ze snajpy.
Jakim cudem?
Ja nie chce mi się ze snajpy, nie.
Kolejny! Ej, chodź szybko, bo strefa!
Gdzieś mam strefę.
Szybko!
O nie, strefa idzie.
Szybko! Dobra, ja płynę pod prąd.
Dostał.
Chodź szybko, tutaj masz te jezioro pod prąd.
Leży.
Coś?
Mikualox, masz tutaj te jezioro pod prąd.
Ja nie mogę.
Ej, a my obiecywaliśmy, zrobimy dla was winka.
Ja już mam 5 fragów, nie wiem jak to.
Ja już mam 7.
4 razy mamy już 12.
A ja ich wszystkich robiłem ich właśnie z pistoletu i z pompy.
<clears throat>
I z taktyk. Słychać kolejnych.
A ja ze snajpy.
Kolejnych słychać.
Poczekaj, nie atakuj, nie atakuj, nie. Jezu, czemu to auto jest jakieś zepsute?
Bo jak strzelali do nas, to na pewno.
Ale nie, ono jest zepsute, a ma fulla HP, nie? Ono jest jakieś zepsute.
A to miało fulla HP, to nie wiem.
Typy.
Tak strzelają.
Ej, masz ammo do snajpy?
Tak, mam 24.
To daj.
Dobra.
Leży.
Ej, to zaraz... Ej, tu mam raz tyle samo fragów.
Nie, ale ja mam 6.
Masz. Jeszcze.
Nie, nie chcę. Weź se.
Ej, przecież ja i tak nie mam snajpy, to po co?
A jak będziesz miał?
Tam są kolejni, strzelają się.
To ja lecę na nich. Lecę sam na nich.
Ja też idę, ja idę na nich.
A ja jadę.
<laughs> Zaraz się łączę.
Leży głowa! Dostał.
Łączyłem się wszystkim, siema jeszcze raz.
Ej, a ja już myślałam, że martwy będę.
Typy.
Łączyłem się jeszcze raz.
Idziesz? No chodź. No chodź. Dobra.
No.
Kurde, co ja zrobiłem? Ej, ja jednak idę po coś. Typy.
Ja też. Kolejni.
Ale gdzie?
Tam! Tam strzelali, widzisz? Widzisz?
No.
To wtedy było tak zamurowane.
Z tej strony i z tej.
Jest tam jeden.
Cześć, zostaw mi go. Pajkę dawalne. Kurde, ej, no zostaw mi go, proszę. Dobra, dawaj go. Leży. 10 fragów.
Dlaczego ja go zabiję?
Leży.
No, ja chciałem go zabić.
Dobra, 11 fragów na S.
Ej, jest apteka.
Nie będę używać, ty sobie użyj.
Jak też to jest jeszcze jedna.
Aha.
Dobra, ja lecę szukać kolejnych.
Ty launchpadem poleciałeś? Dobra, dawaj. Ej, 1 na 1 mamy.
No i tylko jeden team mamy.
Chyba. No, poczekaj.
No.
Dobra, dawaj jednego skillofa może. Ja nie wiem, gdzie oni są, bo ja mam dużo maców. Pobawmy się z nimi. Tam są.
Tam strzelają.
Widzę jednego.
Ja idę.
Leży.
No co ty mi gościów zabierasz?
Dobra, przeszukaj, przeszukaj! Nie przesadzaj.
Burza idzie, to jak ja mam przeszukać?
Dobra, ty.
Burza idzie. Dobra, tylko jeden gość ty pozostał.
Tak, już nie. Ale nie bij go, nie bij go, nie bij. Pobawimy się z nim.
A bo co?
Oglądałem, jak oni grają.
Zabraniasz?
Ale żartuję, ja chcę się z nim bawić. Bo to będzie za...
Jest big.
Ile masz, o, ty masz 9 fragów, a ja 12.
Co to za dźwięk?
Ej, a w ogóle kogo oglądasz?
Me, you, love. You love.
Tam strzela.
Wiem. Czekaj, poczekaj, ja chcę spróbować mu no-scope'a zrobić, no.
Zabiłem ostatniego!
I zrobić no-scope.
Ej, bo ja ostatniego zabiłem.
Brawo!
Wiem. Let's go.
Dobra, pierwszy win za nami.
Dobra, teraz dawajcie.
No to co? Wszystkim pa pa!